O kurczę.
Znowu zacięty mecz, tak jak ćwierćfinał wczoraj i półfinał.
Dokładnie.
Też w trzecim secie było do dziewiętnastu, naprawdę no, trudni zawodnicy do, do przejścia, ale tym razem znowu nam się udało, mamy Mistrzostwo Polski. I co, no tylko się cieszyć.
No to ja, ja, ja nic nie mogę dodać tak naprawdę Dawida wypowiedzi. Coś cudownego. Eee, uwielbiam takie mecze, mi się wydaje, że publiczność też takie uwielbia. Nic, tylko się cieszyć z wygranej.
No jesteście już ubrani, tak?
Tak, już ubrani.
Tak, tak, tak.
To jakiś był umówione, tak?
Trzeba było, tak, umówione. Jeżeli wygramy, to właśnie zdejmujemy koszulki i pokazujemy, że to my, że to my.
Dokładnie, dokładnie. Niech ludzie zapamiętają nazwiska. Najbliższa przyszłość?
No,
Dalej trenować, rozwijać się, e, realizować pasje, cele. I co? I dalej, dalej grać. E, najbliższe chyba mistrzostwa elity chyba.
elity, tak, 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 mistrzostwo.
Za dwa tygodnie, jeśli się nie mylę? Więc mi się wydaje, że tak.
Czyli za granicę nie idziecie teraz.
E, nie, na razie nie.
No oczywiście trenerowi i kibicom, tak? Bez kibiców to też żaden by mecz nie wyglądał.
Tak, tak, tak.
No ale zasługa tak tren trenerów Pawła i trenera Dominika. Naprawdę przez ten okres czasu, przez ten rok yy, ciężko pracowaliśmy, treningi też były naprawdę sukcesywnie ciężkie. No i co? I ten turniej tak szczerze zaowocował. Pokazaliśmy to, co umieliśmy i to, co zapracowaliśmy przez ten cały rok.
Dokładnie, dokładnie. Ja uważam, że ja chcę podziękować na pewno kibicom. E, to wiadomo, bez, e, bez nich ten mecz nie wyglądałby tak samo, na pewno wsparcie na, na trybunach tak samo oddziałuje na korcie. No i oczywiście najbliższym, tak, najbliższym rodzinie, znajomym, e, przyjaciołom, więc uważam, że to jest najważniejsze, najważniejsze wsparcie, bo Dawid o wszystkich trenerach wspomniał, więc...